Hej, przepiękni ludzie i przyjaciele, witajcie w części 20 The Chant. Jesteśmy przed jakimiś wielkimi drzwiami, przed kopułą w tej całej komunie. Musimy znaleźć sobie martwi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kul. A mam kuźwa dwie. Nie wiem, gdzie mam znaleźć te cztery pozostałe. Ekwipunek pełny. Dobra, tworzymy. Kurde, dobra. Tu nie wiem, czy mogę wejść, nie wiem, czy chcę tutaj wejść. Chcę, chcę. O, nie mogę, to dobrze. Dobra, mamy dwie kule, tak? Dwie, no. Pierdziele. Dobra, a i otrzymaliśmy pryzmat od niej. Nie pamiętam, jak ma na imię. Hanna? Chyba Hanna. Dobra, i możemy wejść tu, idziemy. O, fuck, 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 fuck. Ty?
So nice that you need me. I like feeling needed.
Przejście przez mrok. Zmienia wymiar materialny. Ty. Czyli co, nie będę musiał walczyć z potworami chyba, tak? Ekwipunek pełny. Skąd ja przyszedłem, bo już się zgubiłem? Chyba stąd. Nie, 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 to źle brzmi.
You're so smart. I can't believe you're my friend. I'm so lucky.
Co ja zrobiłem? Dobra, odwołaj to. Nie rozumiem, co to robi? Tylko straciłem magię, kurde. Gdzie ja mam znaleźć te cztery pozostałe kule? O, fuck, coś czuję, że teraz będziemy błądzić w cholerę, nie? Tu byłem czy nie byłem? Pierdziel się! Au! Po co ja w ogóle z nimi walczę? Ty, ile ich tu jest? Pierdziele. Ile ich tu było? Czterech, pięcioro? Poza tym, tak jak mówię, nie wiem, po cholerę z nimi walczę w ogóle. O, jest ten. Głupi.
Gin, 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 gin. Jest. O, mam trofeum łowca mroku. Pierdziele, nie? Trochę zużyłem, kurde, swoich zasobów. Dobra. Nieważne, znajdziemy nowe. 6 kul. 6 kul, 6 kul, 6 kul. Mam kuźwa dwie. Ech, o, coś tu. Olej. A tu byłem. Chyba, czy nie? Nie, nie byłem. Ale ja tu się będę gubił, coś czuję, nie? Pryzmat. Ja to sobie wyobrażam, jak tu będę, kurde, błądził, kluczył. Nie ma bata, że będę musiał się posłużyć internetem. Chociaż na razie nie muszę, ale... Słabo to widzę, bo znam siebie, jak ja, kurde, potrafię się zgubić. Zresztą już nieraz było w tym gameplayu. Wyszedłem gdzieś, przeszedłem 2 metry i nie wiedziałem, gdzie jestem. O, a to jest zamknięte. A tam jest okno. Co jest tu? O! O! Trzecia kula.
Vector of non-locality.
Jej! Dobra, to jeszcze 3. Oj, tu coś jest. Imbir. Dobra. Imbir zawsze przyda. Potrzebny. A tu gdzieś było takie przejście pod spodem wcześniej. O, tu właśnie. Jakiś sekret czy coś?
Oh my god. Those are burnt bodies.
Gdzie? A. No cóż. Co ja ci mogę powiedzieć? Matko boska, kręcę się chyba w kółko. A nie, bo tego wcześniej nie wziąłem. Nie mogę stworzyć wiedźminki już. O, fuck. Nie za dobrze. Całkiem nie za dobrze. Skąd ja przyszedłem? Tu byłem. Ty, kula.
Reality has always been a glow.
Ty, mam już 4. Nie za... Co to było? Nie zapeszając.
To bezsensowny pokój, chciałem powiedzieć. W którym jest tylko telewizor i wideo. Tu też można otworzyć. Zamknięte. O, tu też jest. Notatkę. Dobra, przeczytane. Nie lubię takich zamkniętych pomieszczeń, gdzie są drzwi. Od cholery drzwi, które niby da się otworzyć, ale się nie da otworzyć. O, tu coś jest. Dłuchomorek. To mi zajebiście przypomina Silent Hill, nie? Dwójkę bodajże. Była akcja w szpitalu, gdzie było od cholery właśnie takich ciasnych korytarzy. Ciasnych korytarzy. Dobra, idę stąd, bo mnie... Ciary przychodzą. Ciasnych korytarzy i od cholery drzwi. Niektóre dało się otworzyć, a za nimi nie było ciekawie. A ja nie wiem, gdzie iść. Tu coś muszę uruchomić? Nie. Dobra, już mamy chyba cztery kule, jeszcze dwie. <sighs> Dobra, gdzie mnie jeszcze nie było? <laughs> Tam byliśmy chyba. O, tu mogę otworzyć drzwi. A tu... <gasps> Wróciłem tu! Oglądamy wideo. Mamy chyba dwa do oglądnięcia. Patrz! To tu, czy nie? Zablokowane z drugiej strony. Nie, na bank to jest tutaj. Czy nie? Kurde, nie wiem. Tak, to jest sam początek. A teraz mogę przejść tu. Aha. Imbir pełny. Bardzo dobrze. I teraz jestem tu. Gdzie to kuźwa jest? Bez jaj, że przeszedłem naokoło. Mhm. Brawo. Czekaj. Tak, tu jest to wideo. Oglądamy coś. Czego nie oglądaliśmy? Nie pamiętam w cholerę. O. Tego chyba nie widzieliśmy.
You must be wondering why you are all here. The time has finally come for me to step into the prismic dimension. Meditate on my passing into the cosmos as I form a sacred covenant with the gloom on your behalf. And know that your energies will soon follow my own into enlightened purity. Beyond gloom to glory.
Szczerze wątpię, ale okej. Ale czegoś jeszcze nie oglądaliśmy. Chyba tego.
My research has led to a difficult realization. The negativity that surrounds us all cannot be extinguished. The gloom was not created from our negative energy. Our species was created <coughs> to feed it. It is the only reason we survive. Their presence is not limited to this island. Gloom we've seen is only the tip of the cosmic iceberg. The real gloom is everywhere and cannot be escaped. My prismic science <coughs> still has hope. I have found a way to control it. This mask I have constructed harnesses a unique spectral code. My children may all die. This is our only chance to transcend. From gloom to glory.
Mhm. Czyli ta maska jest po prostu kluczem do zamknięcia tego mroku. Dobra. Skąd ja przyszedłem? Dobra, stąd przyszliśmy, czy nie? Jezu, jaką mam orientację w terenie do dupy, nie? Kiedyś wszedłem do lasu, to wyszedłem w ogóle w inne miejsce. Miejscowości. Dobra.
Tyler Antime. Remember that name. I'm important.
To był sam początek. To jest ciągle zamknięte. Tu jesteśmy cholera wie gdzie. Dobra, weźmiemy ten imbir. Byłem? Byłem, pewnie. Jop. Czy nie? Byłem. Dobra, potrzebuję jeszcze dwóch kul. Szoto. Gałęzie. Dobra, to były dwie kule, więc to już chyba wszystko wyzbieraliśmy. A wcześniej się cieszyłem, bo myślałem, że wróciłem do tego. Do tego miejsca, gdzie była też wideo. I tam mogłem iść do góry po drabinie, gdzie spadliśmy do tego potwora. Nie dającego się zabić, znaczy nieśmiertelnego.
Tu coś muszę zrobić, mi się wydaje. Kurde, co? Imbir pełny. Bo tutaj jest kula na bank. A, tu są drzwi. Do. Gdzie kurde jestem? O! Ale ja mam piątą kulę już. Dobra, Marcin, spierdzielę, bo zaraz coś wyskoczy, nie ma bata, że nie. Huh. Dobra. Trochę odnowimy mózg. No i dobra, mamy już 1, 2, 3, 4, 5 kul z 6. Gdzie jest ta ostatnia teraz? Czy może muszę się wrócić? Ile mamy tych? 4 mamy te pryzmaty. Wskaźnik duszy się zwiększa. To mam na maksa wskaźnik ciała. Wskaźnik duszy. Ty, tylko raz to tuningowałem? Ale lipa. A gdzie jest wskaźnik? No patrz. No. Wskaźnik duszy, wskaźnik ciała, popchnięcie. Wskaźnik umysłu też nie mam jeszcze. A nie, to mam na drugim poziomie. Dobra, to musimy tę duszę stuningować. Tak. O, dużo więcej mamy. Dobra, coś czuję, że trzeba się wrócić. No fuck. Chyba kuźwa źle skręciłem. O. Kula! Gin, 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 gin. Jest. Huh. Ale jaja, mamy wszystkie kule.
Jakbyście mi tutaj dali coś ciekawego, to nie bym się nie pogniewał. Za te męki pańskie. O, coś odblokowaliśmy. Co odblokowaliśmy? Nie mam zielonego pojęcia, gdzie jestem. Gdzie kurde jestem? A! A! Hello. Mam wszystkie kule już przecież, tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Albo tworzyć drzwi, znajdź 6 kul szyszynki. No przecież mam 6 kul szyszynki. No. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No coś mnie jeszcze omija. Tak mi się wydaje. Gdyż te drzwi są zamknięte, nie wiem czemu. Dobra. Stworzymy sobie jedną tą. Czy jedną tą? Dobra, jedną tą, jedną tą. <clears throat> I tutaj kończymy odcinek 20. I w 21 będziemy otwierać te drzwi. Chyba. Mam nadzieję, tak przynajmniej. O Jezu, jeszcze zagadka będzie z kolorami. Pff. No nic, dobra. Dziękuję bardzo za oglądanie części 20 i 21. Nie wiem, czy to już będzie ostatnia część, czy przedostatnia. No nic, zobaczymy. Dziękuję jeszcze raz i na razie.